W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora dalej kontynuujemy zdobywanie nowych oczywiście RNG Huge Petów. Dzisiaj też wam opowiem o różnych dziwnych rzeczach, które deweloperzy zrobili i o tym, co planują dalej z Pet Simulatorem i innymi rzeczami. Powiem wam, że coraz dziwniejsze informacje się pojawiają na temat tego, co będzie dalej, ale zanim to zrobimy, to na początku na pewno sobie wykupmy tutaj merchant i spróbujmy na starcie tak raz sobie zakręcić kostką, zobaczymy, czy raz nam coś wyleci. Ogólnie powiem wam, że niestety nie mam dużo tych kostek po nocy, bo wywaliło mi internet. Mamy jedną tą właśnie mega kostkę, no i tych nie zrobimy super dużo. Na drugim koncie, trzecim mam trochę tam, na pewno tego więcej otworzymy. Zobaczymy, czy uda nam się coś wydropić, tylko tutaj sobie combo nabijmy. Jeszcze tu w ogóle możemy zobaczyć, jak tu wygląda topka. Ja mam 25 tysięcy jakby roli, tutaj topka ma 127, no to nie ma jakoś super dużo topka. A tutaj jak to wygląda? My mamy 200 milionów jakby łącznej mocy, a gościu top 1 ma 6,45 biliona, ale no to jest na pewno gość, który sobie po prostu w Forever Packu te kostki kupował. Żeby być w ogóle w tej topce, to ile musiał mieć? 2 biliony, czyli musiałby mieć 10 razy tyle, co mam teraz. Ale dobra, na starcie, tak jak mówię, zakręćmy sobie raz kostką i zacznę wam o wszystkim opowiadać, bo trochę jest dziwnych rzeczy i też, co ważne, dzisiaj już ceny huge petów podrożały troszeczkę, bo jak widzicie, też gemów mi sporo zjechało, ale to dlatego, że właśnie kupiłem sporo huge. Zaraz wam o tym opowiem, tylko na starcie sobie raz zakręćmy kostką, zobaczmy, czy wyleci nam na starcie huge pet, no nie, no solar. Powiem wam, że oni trochę to zmniejszyli, będzie ciężej te huge wydropić, ale tak jak mówię, dalej da się wydropić te huge. Nie wiem, ile możemy sobie zrobić w ogóle mega kostek? 13 możemy sobie zrobić, tylko czy gemów mi wtedy jakoś, znaczy tych coinów nie zjedzie jakoś dużo, nie, w sumie nie zjedzie. Dobra, zróbmy sobie 13. Złotych możemy zrobić 333, czyli teraz jeszcze tych możemy zrobić 11. No i w takim razie mega będzie mieć 8 kostek, no to niedużo. Nie wiem, z 2-3 godziny to się farmiło, gdybym całą noc farmił, było tego dużo więcej. Dobra, w sumie zanim jeszcze pójdziemy dalej robić inne rzeczy, to jeszcze raz zakręćmy mega kostką. Dobra, i znowu jest tutaj combo oczywiście. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy to combo coś daje, czy nie daje. Możliwe, że to combo nic nie daje, ale jak sobie nabiję, to też mi się nic oczywiście nie stanie, więc wolę nabić niż nie nabić. Dobra, raz sobie zakręćmy, resztą później już zakręcimy, tylko dawaj teraz huge'a, no nie, no Atomic Surge. Czy tutaj coś możemy zrobić z upgrade'ów? Możemy RNG Lucka sobie zwiększyć, ale nie wiem, czy to ma sens. Na razie nic nie będziemy ruszać. Dobra, pójdźmy w ogóle jeszcze przed tym wszystkim na drugi world, bo na drugim worldzie też jest pewna rzecz, o której wszyscy, mam wrażenie, że zapomnieli, a ona też jest ciekawa. Nie pamiętam, jakie dokładnie tam były upgrade'y, ale musimy to sprawdzić, tylko to właśnie musimy pójść na The Void. Jeszcze tak przechodząc do rzeczy, które deweloperzy zrobili, no to jak każdy dobrze wie, był nerf, znerfili procenty i tak dalej, ale w jakimś stopniu przyznali się do tego, że to zrobili, bo tu na przykład zobaczcie wpis Davida, czyli jednego z deweloperów, i on napisał, że w kolejnej części dodadzą więcej sposobów na zwiększenie lucka i tak dalej. I te nerfy chyba poszły dlatego, żeby po prostu no ludzie tak szybko nie zdobywali tych huge petów wszystkich i tak dalej. Tam też chyba jakoś to właśnie napisał, nie pamiętam, jak to tam było, ale no jest to ciekawe, no w kolejnej części pewnie dostaniemy więcej lucka, więcej wszystkiego i tak dalej. No i też potwierdził, że będzie kolejna część tym wpisem, a więc wiemy, że będzie kolejna część, ale musimy jedną rzecz zrobić. Sprawdzić, jakie tu były upgrade'y, bo mam wrażenie, że każdy zapomniał, że tutaj na przedostatniej mapce raz na 24 godziny można sobie zwiększyć różne rzeczy, tylko kurczę, tutaj lucka może zwiększyć, ale może ten luck działa tak naprawdę na to eventowe jajko, bo tu jest plus 100% egg luck boost. No i tutaj mamy drop, no to drop nic nam nie da tak naprawdę, no bo nic nie farmimy, no i gemy też nic nam nie dadzą, ale ten luck może być przydatny na ten event, nie wiem, czy on może działać na ten event, ale no tu nie ma napisane, że to tylko działa na przykład na tej milioner mapce czy coś, tylko jest po prostu plus 100% egg luck boost, a więc to może działać na każdej mapce. Jeszcze w ogóle skoro tu jesteśmy, to zobaczmy, jaki tu jest huge'ik i za ile się kończy. Za 27 minut. O to długo powiem wam. Dobra, ale chyba wracamy tak naprawdę do RNG eventu i kombinowania tam dalej. I opowiem wam o całej reszcie, bo jeszcze trochę jest. Albo w sumie spróbuję przejść jeszcze tutaj tą minigierkę, tylko pokażę wam tą minigierkę, jak uda nam się dojść powyżej 9 pokoju, tak nie będę wam pokazywać, bo nie ma sensu. Tutaj raczej nic dobrego nie trafimy z tej minigierki po prostu. A więc dobra, staram się dojść do minimum 9 pokoju i zobaczymy, czy uda nam się coś zdobyć. No tutaj byśmy mieli 600 tysięcy gemów, 690 tysięcy gemów. Na nubkoncie odebrałbym to, czemu ja to odebrałem? Nie chciałem tego odbierać. Dobra, trudno. Mamy 9 prób na dojście do 10 pokoju jeszcze. Dobra, no i niestety nic ciekawego nie udało nam się zrobić. Maksymalnie miałem 8 pokój, a więc tym razem nie było farta, ale dobra, pójdźmy sobie jeszcze na chwilę na eventowy world, tylko w sumie jak z tego The Void, a nie tutaj, musimy sobie tutaj pójść. I w sumie powiem wam, że jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym zrobić, to te gemy może zainwestować w Titanica. Nie wiem, ile ten nowy Titanic by chodził, ten Arcade Cat, bo powiem wam, że ten Arcade Cat może być naprawdę drogi po evencie, chyba że już jest tak naprawdę drogi. Jest ich 297, no dobra, to może niekoniecznie się go opłaca kupować. Miałem nadzieję, że ich będzie 120, ale strasznie mocno ich ilość urosła. 297 tych Titaników jest? A to tak naprawdę dzisiaj poniedziałek jest. To tych Titaników z 1000 nawet może być. Powiem wam, że wydaje mi się, że Preston powoli się szykuje do tych Gargantuan Petów, o których kiedyś mówił, nie wiem, czy pamiętacie takiego screena, postaram się go wam znaleźć. Kiedyś takiego screena wrzucił. Moim zdaniem z 2-3 miesiące i dostaniemy w końcu te Gargantuan Pety. Jeszcze raz tutaj na tym evencie zakręcimy sobie kostką, idziemy na Trade Plaza i opowiem wam o wszystkich innych dziwnych rzeczach, które Preston planuje dodać. Tutaj sobie nabijmy już tego lucka i w tym czasie sobie tutaj też użyjmy, ale odwaliłem, użyłem tej kostki. Dobra, wypadł nam taki, a nie nabiło nam się tutaj to combo. Dobra, to jeszcze raz użyjmy tej kostki. Za szybko tą kostkę odpaliłem. Dobra, teraz mamy tutaj to combo i teraz użyjmy tej kostki. Na tym koncie będziemy mieć jeszcze 5, chociaż zepsułem znowu to combo. No dobra, znowu jakieś 1 do miliona. Dobra, później całą resztę zakręcimy, pójdźmy na Trade Plaza, bo jeszcze tam jest dużo rzeczy do opowiedzenia. No i tutaj na Trade Plazie oczywiście mamy taką fajną ekipę petów. No i tam w ogóle zobaczcie gościa. Ma gold tego nowego Titanica. Chciałbym takiego Titanica, ale może być ciężko go wydropić. Ale dobra, wystawię rzeczy i opowiem wam trochę o tym, co Preston planuje zrobić. Pierwszą rzeczą, którą chcę wystawić, to jest ten pet, tylko go wystawimy za bilion gemów, bo nie opłaca się go na pewno za rab wystawiać.
Za bilion spoko, ale taniej niż rap raczej się nie opłaca, no i tego po raz 595 też wystawiamy. No i może tego Rainbow Shiny, tego bym wystawił za 850 milionów. Dobra, niech tak sobie te trzy pety postoją, a przechodząc do tego, co Preston planuje. Preston planuje stworzyć nową grę. Po pierwsze, zobaczcie tutaj tego screena, jest już nawet chyba takie miejsce na tą grę, to się nazywa Pet RNG, czy tam Pet Simulator RNG i z tego całego RNG planują zrobić osobną grę. To chyba nie jest jeszcze pewne, ale Preston, zobaczcie, też zrobił ankietę. Na Twitterze zrobił ankietę, gdzie spytał się ludzi, czy chcą właśnie taką grę, czy chcą osobną grę RNG z tego. No i tam 60 do 40 było, że ludzie chcą. I też powiedział, że ta nowa gra nie będzie mieć wpływu na tego Pet Simulatora i tu normalnie dalej update'y będą. Pewnie zrobią taką RNG gierkę. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Trochę jakby mam wrażenie, że wtedy jakby coś takiego zrobili, to ludzie by się rozdzielili na dwie gry. Będzie to dziwne. Mi nie do końca osobiście się podoba ten motyw RNG, ale może jakoś fajnie by to wtedy zrobili. Dwie gry bym miał do nagrywania w teorii, ale no ludzie by się wtedy podzielili. Będzie to na pewno mega, mega dziwne, jeżeli rzeczywiście to zrobią, no bo to nie jest pewne, Preston zrobił ankietę, jest jakieś miejsce, ale nie wiadomo, czy finalnie zrobią tą grę. Na pewno ludziom spodobał się ten update RNG, bo zobaczcie, że teraz w Pet Simulatorze jest 250 tysięcy ludzi. 2 dni po update'cie, co jest naprawdę dużym wynikiem. Wiadomo, że bardzo dużo z tego to są multikonta, ale i tak to jest naprawdę mocny wynik. Dobra, ale niech to sobie tutaj postoi wszystko, a w tym czasie możemy sobie kupić jakieś jajka. W ogóle jak te classic jajka staniały, tutaj nawet poniżej rapu mamy. Dobra, sobie nawet trzy kupmy, jak poniżej rapu są. No ludziom nie siadły ewidentnie te pety chyba. Też mi się zresztą nie podobają te classic pety. Nie, może jak ktoś grał w starego Pet Simulatora, to jakiś tam powrót do przeszłości czy coś. Jedynkę jak ktoś w Pet Simulatora grał, ale no nie są ładne te pety, szczerze mówiąc. Są giga, giga brzydkie, no ale no takie były w Pet Simulatorze jedynce, no to skoro dodali classic pety, no to musieli takie brzydkie po prostu dodać i tyle. Na razie dwa sobie otwórzmy, później więcej otworzymy. Dobra, jakiś banan nam wyleciał. Ile w ogóle mamy do huge jajka? Może dzisiaj w sumie też kolejne huge jajko zrobimy. Chyba dużo mamy do tego huge jajka. No całkiem sporo. Może dzisiaj kolejne zrobimy huge jajko. Jeszcze możemy w sumie mailbox sprawdzić na szybko. Tutaj odbierz na odcinku, odbieramy. Tutaj lubię ciebie, masz na huge peto 300 tysięcy, przyda się do huge'a, na huge'a. Tutaj mam coś i hasztagi. Tutaj czy ktoś może do klanu, jakby na Discordzie trzeba się zgłosić i tam ticket wtedy wysłać. Tutaj już pozdro, tutaj masz i będzie huge, zobaczymy, czy będzie, no te gifty też muszę w sumie potwierać. Tutaj ktoś się pyta, czy może ekskluzywa, jakby nic nie rozdaje. Tutaj pozdro, tutaj lubię cię mordo, a więc dziękuję. Tutaj jeszcze mamy takie 9 giftów i siema. Tutaj ktoś huge'a wydropił, tutaj hasztagi niestety, tutaj czy nagram Rebirth Champions? Może w sumie nagram taki powrót jeszcze do Rebirth Champions. Wiem, że jakiś event olimpijski zrobili, tutaj pozdro, tutaj masz farta. Czy zagram w HL2? Nie wiem, Half-Life'a dwójkę? Chyba nie, jeżeli o to chodzi. Tutaj ktoś Gold Huge'a trafi, a więc graty, tutaj pozdro, tutaj do maszynki, o, przyda się właśnie to. Otwórz na odcinku. Dobra, otworzymy nawet za chwilę to ekskluzyw jajko. Tutaj czy ktoś może do klanu, na Discordzie trzeba się zgłosić, do maszynki, czy nagram tutorial, jak ustawić Tiny Task. No na YouTubie tego masa jest. Tutaj pozdro, tutaj tak samo. Ile PLN wydam na swoje konto? Powyżej 100 tysięcy Robuxów, możesz policzyć, ile to jest. Ja nie mam pojęcia i nie chcę tego liczyć. Tutaj jeszcze takiego mamy, a więc dziękuję. Tutaj czy ktoś może do klanu, to samo na Discordzie, no i tutaj coś takiego. Moja deska dokładnie mówi, ile wydam na to konto. Żeby mieć tą deskę, trzeba wydać 100 tysięcy robuxów. Dobra, ale otwórzmy to jedno ekskluzyw jajko, o którym widz mówił. Może nam wyleci Huge Pet albo Titanic, zobaczymy, kto wie, może coś wyleci, albo nie wyleci.
Blazing Bat, no przynajmniej jakiś punkt do maszynki będzie. Dobra, ale niech to sobie postoi jeszcze tutaj i weźmiemy się za całą resztę, bo jeszcze mamy dużo tych kostek 10 milionów na innych kontach. Musimy jakiegoś huge'a dzisiaj wydropić. Jest mniejsza szansa teraz, ale i tak moim zdaniem mega łatwo da się wydropić. Dobra, powiem wam, że trochę stoję na tej Terryplazie i w końcu po 58 próbach udało nam się sprzedać tego Shiny Peta z aukcji za 450 milionów. Nie wiem, czy to będzie w sumie w tradzie. Nie, w tradzie tego nie ma, ale udało nam się sprzedać właśnie tego peta za 450 milionów. I właśnie jeszcze co do update'u, tutaj mamy już też potwierdzenie, jak widzicie dokładne, że będzie kolejna część, bo tu będziemy mogli właśnie pety sprzedawać za te coiny. No i tych coinów powiem wam, że teraz brakuje mi na niektórych kontach, a jak jeszcze się pojawią nowe upgrade, to już w ogóle będzie mi brakować, tym bardziej, że ja starych upgrade'ów nie skończyłem. Zobaczmy, ile teraz brakuje nam do huge jajka w sumie. Zrobimy huge jajko i próbujemy wydropić oczywiście eventowego huge'a jeszcze. No teraz już chyba... Dobra, 2 punktów nam zabraknie. Musimy 2 punkty ogarnąć i będziemy mieć. W ogóle tutaj... Czy mi się wydaje, czy gościu ma Shiny Golda? Ja nie widziałem wcześniej, bo on tam wcześniej latał góry, a to jest Shiny Gold chyba. No chłop miał farta na pewno. W ogóle ile jest takich Shiny Goldów? Teraz już jest ich raczej mało, jak oni te procenty pozmieniali. Shiny i Gold. Rainbow w sumie teraz wpisałem. 22 Rainbowy są. No dobra, to Shiny Rainbow i tak jest dużo. Było ich 11 po nerfie. To po nerfie jest znowu 11 doszło. Goldów jest 45. Nie wiem, był nerf, ale i tak tego leci trochę, tych Titaników. Może dzisiaj trafimy Titanica. Jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem, to odebrać w sumie Daycare'u. 306 tysięcy gemów. Dobra, to Daycare dzisiaj nawet oddał. Czy możemy jakieś lepsze pety wrzucić? No nie za bardzo. Dalej te musimy wrzucać. Dobra, wrzućmy te. Nie wiem, czy jeszcze na tej Terryplazie opłaca się stać, chyba już nie za bardzo. Otwórzmy sobie tutaj jakieś jedno jajko i chyba idziemy dalej próbować wydropić tego RNG Huge'a i później się zastanowimy, co dalej robić. No dalej nie ma tego. Ale dobra, jeden punkt mamy do maszynki albo dwa, nie wiem w sumie ile ten bunny daje. Już będziemy mieć wtedy na to huge jajko. No to na pewno będzie w dzisiejszym filmie jeden huge pet. Z tego co widzę, to bunny daje 2 punkty, a więc dobra, idealnie mamy 75 punktów, tylko jeszcze muszę chyba 400 robuxów ogarnąć. W sumie to 300. Dokładnie taka, więc jeszcze chwila. Dobra, robuxy już mamy, a więc jeden huge pet na pewno będzie, ale fajnie by było zdobyć na przykład dzisiaj dwa huge pety. Może drugi z Forever Packu nam się trafi, pewnie Forever Pack się jakoś się za niedługo odświeża. Za ile Forever Pack się odświeża? Za godzinę 46 minut, no to musielibyśmy trochę poczekać. Dobra, tu na pewno będziemy mieć huge, jeszcze ewentualnie możemy sobie jedno tak kliknąć, ale te jajka zostawiam sobie pod inwestycje. Miałem zostawiać wcześniejsze, ale te zostawię. No dalej nie ma tego huge'a. Powiem wam, że nie wiem, kiedy ja ostatni raz huge'a trafiłem z tego exclusive jajka. Cały czas otwieram te jajka, nic nie trafiam. Dobra, wróćmy na ten RNG event, na szybko przeklikajmy te wszystkie rzeczy, które mamy. Dobra, i powiem wam, że przeklikam to na szybko bez już nabijania tego combo, bo mi się nie chce nabijać combo na tym koncie. Nie, moim zdaniem to combo nic nie daje. Przeklikajmy sobie to szybko bez tego combo i tyle. I huge pet bez combo. No i proszę, ja was bardzo mówiłem, po co komu to combo, jak można bez combo sobie trafić huge peta. Tak o, tutaj czy jak to tam się mówi, nie. Inaczej ten huge pet się nazywa, zwykły, co prawda nam wyleciał, ale wyleciał nam. No i dobra, i tak jak mówiłem, po co komu to combo, niepotrzebne to combo jest nikomu. Gdzie w ogóle jest ten huge pet? Pogubiłem się z tymi petami. On chyba u góry gdzieś tutaj powinien być. Tutaj nam wyleciał, no zwykły nam wyleciał, ale wyleciał nam. Dobra, no to cieszy mnie to bardzo, cyk, tutaj dawaj kolejną kostkę, no i teraz leci nam kolejny huge pet od razu, drugi, no nie, no dobra, drugi nam nie wyleci. Dobra, będziemy tak robić bez tego combo na wszystkich kontach, bo nie, mam wrażenie, że to combo niekoniecznie działa. Jakby działało, to by dużo większa różnica była, ale zbejtowało huge'em, ale zbejtowało huge'em, przed chwilą tam był huge przed tym i mi nie wyleciał ten huge pet niestety. Dobra, tutaj dawaj huge'a, huge, huge, no nie, nie wyleciał nam. Dobra, na tym koncie mam ostatnią szansę, chyba ostatnią szansę, myślę, że już nic nie mam tutaj. No tu już nic nie mam. Dobra, to mamy ostatnią szansę na tym koncie na huge'a. Jeszcze wrócimy oczywiście na to konto, bo mamy huge jajko, no i był ten piękny butterfly. Dobra, tutaj nie ma, ale mamy na razie jednego. W ogóle 3 punkty mi tutaj dodało. Chyba nie, bo jakby wyleciał nam 1 do 50 milionów, a ja trafiłem wcześniej jakiegoś 1 do 100 milionów. Dobra, tu ustawiamy auto po prostu. Idziemy na inne konto. Dobra, i tutaj na tym koncie też powinniśmy trochę sobie tych kostek zrobić. No, trochę będzie, trochę będzie. Na moim trzecim koncie najwięcej tego będę mieć. Tutaj mamy 331 zł, 11 tych, no i tych łącznie będziemy mieć 4, no to tutaj niedużo, tutaj tylko 4 mega kostki. Niestety w nocy mi konta powywalało i za dużo tego nam nie wyjdzie, no ale no trudno, dobra, będziemy mieć 4 kostki, może wyleci Solar, więc unlucky. Na razie mamy jednego huge'a, będziemy mieć na 100% dwa huge, bo oczywiście mamy jeszcze huge jajko do otworzenia, ale czy tu będzie drugi? No nie, tu nie ma drugiego. Dwie próby jeszcze. W ogóle możemy sobie też tą kostkę kliknąć i wtedy jakby mamy chyba dwie kostki, a nie jedną, ta druga nie zadziałała. Myślałem, że one się ze sobą stakują i wtedy byśmy mieli 11 milionów procent, ale tak to nie zadziałało. Teraz mamy milion procent, no i teraz też możemy sobie za ten milion w takim razie kliknąć. Zobaczymy, co nam z miliona wyleci. No, z miliona nam wyleciało praktycznie to samo, co z 10 milionów. Zbugowane. Dobra, ostatnią kostkę mamy 1 do 10 milionów, czy będzie kolejny hit? No nie. Takie nam wyleciało. Dobra, jeszcze mamy trzecie konto. Na trzecim koncie możemy jeszcze trafić kolejnego. Tam będzie chyba najwięcej tych mega kostek. Dobra, i tu mamy trzecie konto, tylko tutaj musimy ostrożnie, bo tu nie ma dużo jakoś coinów. Musimy sobie to na spokojnie poprzerabiać. Tu może masz 39 mega kostek zrobić, ale to wtedy wszystkie coiny by mi zabrało. Nie mielibyśmy na zrobienie oczywiście tych mega kostek, a więc na razie sobie zróbmy dwie te najlepsze. No i teraz dwie te. Musimy na spokojnie, żebyśmy dobrze to wyliczyli. No i tak samo bez bawienia się w te nabijanie combo, no bo sami widzieliście, że bez combo mi też wyleciał huge pet. Tu mamy 1 do 500 tysięcy, tu mamy kolejną mega kostkę, może tutaj wyleci nam właśnie Titanic. No nie, 1 do 750 tysięcy. Dobra, dwie kolejne. Mamy dwie kolejne mega kostki i poproszę teraz kolejnego Titanica. Jakby moim zdaniem i tak łatwo jest z tego Titanica trafić, jak wczoraj było ich 110, dzisiaj jest ich 297, a więc pomimo nerfu i tak ludzie trafiają te Titaniki. Prawdopodobnie i tak będzie kolejny nerf, bo 300 Titaników po dwóch dniach od update'u to jest za dużo. A teraz jakiś taki 1 do 1,5 miliona. Ale no to i tak nie jest huge'ik. Poproszę o ładnego huge'ika. Dwie kolejne kostki. Cyk, tutaj kolejna.
Dajcie ładnego huge'yka. No nie, nie wyleciał nam. Ale i tak chyba mieliśmy w sumie fart, że po tym nerfie tak naprawdę, nie wiem, może z 10 kostek wyleciał nam huge pet, bo teraz ludzie mi piszą, że po 50 tych kostek otwierają z lakiem raz 10 milionów i nic nie trafiają, a więc my mieliśmy farta raczej. Dobra, już chyba mogę wszystkie przerobić w sumie. No i teraz mamy 7 kostek. No dobra, to mamy jeszcze 7 prób na trafienie właśnie huge peta. W ogóle w sumie, czemu ja tego pojedynczo używam? Przecież ja mogę sobie zrobić tak i wtedy mam 7 prób po prostu, mam 7 roli od razu, zamiast się bawić pojedynczo. No i pierwszy roll słabo, od razu możemy sobie kolejnego rola użyć i był huge'ik jakiś, ale nam nie wyleciał solar, niestety. Standardzik, jeszcze 5 prób na trafienie huge peta. Dawaj, kolejna próba. Tym razem będzie huge'ik, no nie, 1 do 2 milionów. Ogólnie na tym koncie niestety żadnego huge'a nie trafiłem jeszcze. To konto jest najbardziej pechowe ze wszystkich moich kont niestety w tym update'cie, ale może się to zmienić. Jeszcze mamy 3 szanse na zmianę tego, ale na razie nam standardowo solar leci. Daj ładnego peta, proszę cię, daj ładnego peta, żeby ten dymek się pokazał. Dwie próby na to, żeby się ten dymek zakichany jeszcze pokazał. No daj tego ładnego pecika, huge'ika, jakiegokolwiek, po prostu żeby był huge pet, żeby miał punkty do klanu. No ale no niestety solar. Nie wiem, te solary mnie prześladują, powiem wam. Cały czas te solary trafiam i ostatnia szansa, no i solar znowu. No i dobra, nic nie mamy. Chyba jeszcze możemy sobie zrobić... W sumie może sobie zrobimy jeszcze jedną, bo brakuje nam tylko jednej kostki milion do kolejnej tej za 10 milionów. Może jak wykupię merchant, tutaj zrobimy kilka złotych, to może jeszcze jakoś uda nam się zrobić tą. Ile nam brakuje złotych do zrobienia kolejnej tej do miliona? 19, 11 nam brakuje. Dobra, to wykupię z kilka razy ten merchant i będziemy mieć jeszcze jedną tą kostkę. Dobra, już raczej będziemy mieć te kostki, tak mi się wydaje, może masz 30 sobie zrobić. Dobra, no to będziemy mieć na pewno tutaj na tą jedną. No i teraz mamy na tą mega kostkę oczywiście. Ostatnia próba na zdobycie huge peta na tym koncie. Klikamy sobie tutaj, no i bez tego combo się nie bawimy. Huge pet, huge pet, huge pet. No nie, no solar, solar, znowu solar. Idziemy stąd. Dobra, powiem wam, że znowu to zrobiłem. Otworzyłem huge jajko i zapomniałem tego nagrać, ale nic nie straciliście, bo wyleciał nam taki pet niestety. Na pocieszenie otworzę wam 3 takie jajka. Już mi się nie chce kupować kolejnego huge jajka, no znowu zepsułem i znowu zapomniałem o tym. No tutaj 3 takie słabe nam wyleciały. Dobra, koniecznie sprawdźcie sobie ten film, który wam się teraz wyświetla i oczywiście do następnego.